Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie.
Matka Boska przy krosnach haftuje bez troski.
Stanął we drzwiach i rzekł głośno.
Pochwalony! Witaj, cudna wać panno, z górnej idę stron. Wielka tobie nowina, będziesz panno mieć syna. Bóg każe ci królową Polski być korony.
Upuściła panienka haft, zmieszana srodze.
Archanioł pomógł usiąść na krześle niebodze.
Srebrnym skrzydłem jej skronie dla ochłody owionie. A panna dała łzom radości wodze.
Chciałem życzyć wszystkim nadziei, miłości, nadziei miłości płynącej z Bożego Narodzenia, życzliwości i ciepła domu rodzinnego. Tego, czego nam dzisiaj najbardziej chyba brakuje, spokoju wewnętrznego i zrozumienia siebie nawzajem. Te słowa księdza biskupa pokazują, że dzisiaj w szczególności w tych dniach powinniśmy być sobą i tego sobie życzmy nawzajem. Bądźmy ze swoimi rodzinami, bądźmy wobec siebie wyrozumiali, życzliwi i niech to Boże Narodzenie zmieni w nas coś na lepsze. Wszystkiego najlepszego.